Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Panie, jak dobrze stać tu blisko Ciebie, jak dobrze stać na krakowskim przedmieściu i wielbić Twe imię. Jak dobrze stać w centrum Warszawy i prosić o łaskę miłości dla tych, którzy tego słowa nie znają. Jak dobrze stać w tym miejscu i upamiętniać tych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę. Dobrze nam tu stać w tej godzinie modlitewnego wieczoru i zanosić nasze intencje za Polskę, za ojczyznę. To wielkie słowo. Przez Polskę, naszą ukochaną ojczyznę, idą stopy pątnicze do Królowej Polski. Idą i płaczą w nadziei o zmartwychwstanie każdego z nas, o zmartwychwstanie bliżej Boga i miłości do drugiego człowieka. Podążają wdzięczności za każdy dzień swojego życia i wymadlania łask dla drugiego człowieka. Wstajemy i my w tej modlitwie, łącząc się z każdym pątnikiem warszawskiej pieszej pielgrzymki, innych pielgrzymek podążających na Jasną Górę, aby łączność modlitewna, która płynie z serca Maryi, była jeszcze bardziej upiększona na naszej ziemi. Wyjmijmy nasze różańce. Będziemy odmawiać części radosne w tej modlitwie wieczornej, jak zawsze, za tych, którzy oddali życie w Smoleńsku, drugim Katyniu. Zacznijmy od wyznania wiary. Wierzę w Boga Ojca.